8 września 2012 roku w auli Wydziału Humanistycznego Uniwersytetu Szczecińskiego odbyło się seminarium na temat medycyny komórkowej prowadzone przez dr Aleksandrę Niedzwiecki.
Że możemy zmienić ten kierunek.
Seminarium pod hasłem Szczecin Wolny od Raka odbyło się w ramach ogólnoświatowej akcji Świat Wolny od Raka Fundacji Zdrowia dr Matthiasa Ratha w Kalifornii. Dr Aleksandra Niedzwiecki jest dyrektorem Instytutu Badawczego Medycyny Komórkowej dr Ratha w Kalifornii. Obok doktora Ratha jest ona jednym z głównych filarów Fundacji oraz Instytutu Badawczego Medycyny Komórkowej.
Współpracownik dwukrotnego laureata Nagrody Nobla, profesora Linusa Paulinga. Współpracownik i przyjaciel doktora nauk medycznych Matthiasa Ratha. Doktor biochemii, przewodnicząca zarządu i dyrektor badań Instytutu Badawczego Medycyny Komórkowej w Kalifornii. Autor ponad setki publikacji naukowych, współautor wielu książek. Wiceprezydent Fundacji Zdrowia. Szanowni Państwo, powitajmy gromkimi brawami dr Aleksandra Niedzwiecki. Tak naprawdę zaczęło się od tego, że seminarium naukowe było organizowane w Kwidzynie i wtedy już od razu poprosiłem fundację i panią doktor Niedzwiecką, aby przyjechała do naszego miasta, do Szczecina. I pamiętam, jak pół roku temu mówiła, ale czy na pewno uda wam się to zorganizować, czy uda wam się zapełnić tę salę. A ja powiedziałem, że zrobiłem wszystko, co w mojej mocy, tak aby ten Szczecin pokazał, że jednak możemy zorganizować to seminarium.
Do udziału w seminarium w Szczecinie zgłosiła się rekordowa ilość osób. Organizator musiał więc zmienić salę na największą w regionie.
Ilość zgłoszeń przerosła nasze oczekiwania, dostaliśmy ponad 700 zgłoszeń, co spowodowało, że zmieniliśmy salę tak na największą aulę Wydziału Humanistycznego, która pomieści ponad 750 osób, więc jest to największa aula tutaj w naszym regionie.
Sala wypełniona była niemal w komplecie. Mimo tak dużej ilości osób, organizatorzy doskonale sobie radzili z dystrybucją materiałów informacyjnych i promocyjnych oraz ze sprzedażą kilku pozycji książek wydanych przez Fundację doktora Ratha.
W całą organizację włączone jest ponad 30 osób. Zarówno mamy osoby, które specjalnie przyjechały z Warszawy, z Krakowa, a od doktora Ratha przyjechała Kasia Mitman, czyli pracownik fundacji z Holandii, oraz Paula Gawryszewska, pracownik tutaj biura warszawskiego.
Naszym pierwszym projektem w momencie, kiedy ten instytut powstał, to
Doktor Aleksandra Niedzwiecka w swoim wykładzie przedstawiła osiągnięcia Instytutu doktora Ratha i warunki pracy zespołu badawczego.
Nasza cała działalność jest działalnością non-profit.
Zaznaczyła, że wszystkie dochody z działalności są przekazywane na nieprofitową Fundację Zdrowia doktora Ratha, która z kolei finansuje badania, działalność edukacyjną, a przede wszystkim działa na rzecz prawa do leczenia naturalnego.
Całe zyski idą do fundacji.
W dalszej części wykładu dr Niedzwiecka przybliżyła podstawy medycyny komórkowej. Wyjaśniła, dlaczego metody opracowane przez zespół kierowany przez nią i doktora Ratha są skuteczniejsze niż tak zwana medycyna konwencjonalna. W głównej części wykładu dr Niedzwiecka skupiła się na temacie seminarium, czyli na walce z rakiem. Przedstawiła liczne dowody wskazujące na to, że za pomocą suplementów i witamin można powstrzymać rozwój raka, a nawet go wyleczyć.
Także dziękuję bardzo.
Na sali były zresztą osoby, które mogły potwierdzić skuteczność metody doktora Ratha i Aleksandry Niedzwieckiej.
Z raka można wyjść. Jestem tego przykładem. Dzięki doktorowi Rathowi, dzięki pani doktor Niedźwieckiej, którym dziękuję z całego serca. Nie bójcie się Państwo. Bądźcie odważni. Poza tym, może źle się wyraziłam. Trzeba mieć wielką odwagę, żeby korzystać z chemioterapii czy radioterapii. Ja nie byłam taka odważna. Zaufałam pani doktor Niedźwieckiej, doktorowi Rathowi. Dziękuję serdecznie. Zetknęłam się z doktorem Rathem już w 2004 roku, ale w związku z tym, że jeszcze nie było w Polsce za dużo słychać o doktorze Racie, czekałam na niego aż do grudnia 2007. Organizm mój był w całkowitym, no rozkładzie to może nie, ale po prostu załamał się z powodu braku składników witaminowo-mineralnych, a przede wszystkim ze złego leczenia.
Czyli pani jest żyjącym przykładem tego, że ta terapia działa bardzo dobrze.
Jak najbardziej. Terapia działa i to fantastycznie działa. Minęło wiele dolegliwości, aż jak okazało się nawet, że no niestety jest również to najgorsze. Wiedziałam już na tyle o tej terapii, że zdecydowałam się tylko na tę terapię, bez żadnych chemicznych środków, bez żadnego obcinania, tylko na tę terapię. I jak najbardziej udało się, jest fajnie i mówię o tym, prawda, i mówię o doktorze Racie, bo każdy powinien o tym usłyszeć. Trzeba się z tym po prostu zapoznać, nie bać się.
Może pani zdradzi, co pani bierze, jeżeli chodzi o pani akurat sytuację?
To znaczy, co ja biorę, nie wiem, może nie będę mówiła tutaj nazw, prawda?
Jakby pani skomentowała to, co nakazuje kodeks alimentarius, 50 mg witaminy C dziennie maksimum, ograniczenia w ziołach, ograniczenia w innych witaminach?
Absolutnie to jest zbyt mała ilość. Gdyby było to prawdą, to my nie mielibyśmy szkorbutu, nie byłyby zapchane tętnice, prawda? No, człowiek byłby zdrowy, a okazuje się, że 60 mg to jest o wiele za mało, jeżeli zwierzęta, prawda, syntetyzują dużo więcej, taki pies czy kot, tak jak pani doktor Niedzwiecka mówi, 20 gramów czy jeszcze więcej. Także jest to mit. To jest oszukaństwo, zwykłe oszukaństwo.
Medycyna konwencjonalna i konwencjonalny sposób dotarcia do choroby nowotworowej okazuje się, że jednak nie jest właściwy, nie jest skuteczny i tutaj, co widać, że coraz więcej osób zainteresowanych jest innymi metodami, a przede wszystkim innowacyjnym, nowatorskim podejściem pana doktora Matthiasa Ratha i doktora Aleksandry Niedzwieckiej.
Jest to pierwsze spotkanie tego typu w Szczecinie i pierwszy wykład doktor Niedźwieckiej, że jednak można tego raka przezwyciężyć właśnie naturalnymi metodami leczenia, a nie chemioterapią, co nam uzmysławia, szczególnie nam kobietom, które jednak zapadamy na raka piersi, że mamy inną drogę wyjścia, a nie tylko ten straszny strach, który nas ogarnia i paraliżuje.
I właśnie teraz chcę sobie nabyć książki, żeby bardziej mi utkwiło wszystko w pamięci, co słyszałam od doktor Niedźwieckiej.
Mogę tylko powiedzieć, że jestem mile mocno zaskoczona i jest pełna nadziei, że i ze mną będzie lepiej.
Stosowanie naturalnych środków, niekoniecznie akceptowanych przez medycynę oficjalną, jest równie skuteczne, a nawet w niektórych przypadkach bardziej.
Czy będzie pan stosował preparaty doktora Ratha?
Oczywiście, aczkolwiek nigdy z rakiem nie miałem problemów. Natomiast no, kupiłem książkę Dlaczego zwierzęta nie mają zawałów serca, ponieważ spod mnie dopadły takie właśnie problemy sercowe. I też opanowałem te moje dolegliwości, stosując metody naturalne.
Czy pani się zainteresowała, że pani kupiła tę książkę?
Dlatego, że mój mąż ma arytmię i kupiłam, żeby sobie poczytał na temat <laughs> swojej choroby.
A co pani sądzi o dzisiejszym wykładzie w ogóle?
No, podobał mi się, ale jestem jak najbardziej za. Uważam, że zdrowe żywienie jest najważniejsze.
No, ja już wcześniej o tym wiedziałam, zaglądałam na stronę internetową i czytałam książki też.
Także no, ale to bardzo ważne jest to, jak dbać o swoje zdrowie.
To był oczekiwany przez nas wszystkich członków fundacji, aby wreszcie dowiedzieć się w szczegółach i zobaczyć twórczynię, która jest Polką i która tak dużą wiedzę niesie na cały świat.
Pan żyje.
To wtedy będę.
Po seminarium dr Aleksandra Niedzwiecka jeszcze długo rozmawiała z mieszkańcami Szczecina. Okazało się, że wielu z nich ma poważne problemy zdrowotne. Dr Rath i dr Niedzwiecka dają im więc szansę szybkiego, opartego na preparatach naturalnych powrotu do zdrowia.
Ja dzisiaj byłam bardzo wzruszona, widząc, że jest tak dużo osób, które tutaj przyjechały na ten wykład. Cieszę się bardzo, że jest taka duża popularność naturalnych sposobów leczenia. To jest dopiero początek i łączy się on też absolutnie z empatią, bo jeżeli mówimy o naturalnych sposobach leczenia, o ziołolecznictwie, o jedzeniu, które staje się medycyną, to mówimy o grupach ludzi, którzy dla siebie wspólnie gotują, którzy wymieniają się konfiturami. Coś, co chyba w Polsce jest bardzo naturalne. Jeszcze ja 20 lat temu leczyłam się tylko na syropie z cebuli, cukru, czosnek z miodem i z mlekiem. My to znamy, to nie jest dla nas nic obcego, więc wydaje mi się, że nie musimy się tak bardzo przerażać, ale warto otworzyć oczy i być świadomym, i mówić głośno, i nie bać się, że płynie się wbrew strumieniowi, bo te najpiękniejsze ryby właśnie myślę, że płyną w przeciwnym kierunku do strumienia.
Na koniec w jednej ze szczecińskich restauracji odbyło się krótkie spotkanie organizatorów z dr Aleksandrą Niedzwiecki.
W imieniu całej naszej grupy wyrażę szczęście, jakie nas spotkało, że pani doktor przyjechała do nas i na pamiątkę proszę przyjąć taki drobiazg, żeby pani pamiętała, że była pani w Szczecinie, w naszym pięknym mieście i że my tak bardzo tu panią kochamy wszyscy.
Dziękuję bardzo. No nie spodziewam się takich wspaniałych pamiątek. Oczywiście, że zaraz jestem ciekawa. No wiem, no jestem, widzę z tego. No, ja byłam małą dziewczynką, jak rodzice byli.
To jest podstawka, jeśli można, proszę postawić na tym.
Aha, aha, aha. I nawet mam zdjęcie takiego szarego domku w Podjuchach, gdzie o, wspaniale! A skąd Państwo wiedzieli, że to będzie dobre seminarium? Wkrótce będziemy mieć takie różne interesujące materiały dydaktyczne, które pokazują, jak serce funkcjonuje. Można sobie zajrzeć do środka arterii. Tak, to jest otwarte serce i tutaj widać zastawki, ile tu tkanki łącznej jest potrzebne, żeby funkcjonowało. I tutaj są dane, pokazują, jak
Rytmikę serca i objętość. Także i to jest taki wczesny program, ale później będzie tutaj jest taki wskaźnik, który pokazuje, jak serce bije, jak jest mało witamin, jak działa, kiedy jest mniej witamin. I tutaj też mamy taki, który jest na raka. Tutaj jak komórki raka się rozwijają. Tutaj chemoterapia też mamy, też będzie jak działa lizyna.
Chemioterapia też?
I to będzie w pierwszej wersji już pod koniec września, to będzie właśnie na iPad. Tutaj jak rośnie ten guz, jak te komórki powiększają się, przedostają się do naczynia krwionośnego.
A czy te preparaty w weterynarii też można zastosować? Bo mam tutaj zapytanie naszych lekarzy weterynarzy szczecińskich, dlatego że bardzo zwierzęta, koty i psy chorują na rak sutka.
Aha.
I usypiają błyskawicznie i to jest po prostu w tej chwili, no nie potrafią tego leczyć.
Tak, tak.
Czyli ten sam zestaw, co dla nas?
Tak, ten sam zestaw.
Ten sam zestaw.
Tak, tak.
To ja się z panią skontaktuję.
Tak, tak, oczywiście. No, mniej więcej na wagę ciała, tak.
Pani dyrektor, chciałem kilka słów podsumowujących to seminarium, może wezwanie dla mieszkańców tego miasta. A co możemy my jako mieszkańcy wywnioskować po dzisiejszym dniu i jak pani ocenia to dzisiejsze seminarium?
No chyba zostawiłam na koniec mojego przemówienia, postawiłam planszę wyzwanie Szczecin wolny od raka. Czy to nie jest bardziej <laughs> chlubne zadanie niż to, żeby właśnie położyć Szczecin na mapę Polski, a również i na mapę całego świata, jako miasto, w którym częstotliwość zachorowania na raka zmniejszy się. Po naszej stronie jest racja, po naszej stronie są fakty. I po naszej stronie są badania i to jest tylko to, żeby dotrzeć z tymi badaniami do innych, żeby zwiększyć fundusze na badania nad rakiem ze związkami, które są skuteczne, które są, nie robi się na nich, że tak powiem, dużych dochodów i pieniędzy, ale są efektywne. I tylko właśnie efektywna, skuteczna medycyna powinna być medycyną ludzi, a nie ta medycyna, która tylko generuje ogromne profity. Także mamy cel, mamy wspaniałych ludzi tutaj i również tam na sali, którzy widzą no, znaczenie tego i widzą potrzebę. Dlatego no, jeżeli my nie będziemy walczyć o własne zdrowie, to nikt za nas tego nie zrobi, nikt nam tego nie podaruje. Także musimy wziąć je w swoje ręce i wygrać. No, ja dziękuję.
Chciałbym serdecznie podziękować jeszcze raz, życzyć udanego powrotu do Stanów Zjednoczonych i cóż, czego życzymy? Powrotu do Szczecina. <laughs>